Cześć! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak Asia gra na Brawl Stars. To jest niebieska rękawiczka. Może mam trochę mało pucharków, ale umiem w to grać. Więc teraz zbieram takie małe monety. Będę grała w starcie solo. Tutaj dostanę 14 monet za darmo. I teraz będę grać Shelly. Nie zapomnijcie o łapkach w górę i subskrypcjach. Więc teraz gram i bardzo lubię tę grę, to jest moja z ulubionych. Przepraszam za dźwięk, bo... Tak. Więc ja przegrałam i zdobyłam
Jeden pucharek.
Tak.
Gosia, czyli różowa rękawiczka, też tu jest. I patrzcie, jak gra. Jeszcze jedną rundę zrobiliśmy. A może teraz gra w parze?
Albo zagram może w klejnoty i otworzę skrzynkę. 18 monet. To są punkty mocy.
Dla Shelly?
I dla Poco. Barley.
Nie, Barley. 25 aż dostałeś.
Tak. Więc teraz nie będę grać Shelly, ale mam Shelly, Nitę, Colta, Bulla, Jessie, Barleya, Poco, Rico i Penny. Będę grać Rico. I teraz to trzeba zbierać klejnoty. One są fioletowe i...
Są trzy osoby w jednej ekipie.
Tak. Czy można spaść takie dziury? Nie.
I zawsze jeśli takie przegracie, dam przegrać się.
To te diamenty, które zdobyliście, to macie zero wtedy po prostu.
Przegrywamy. A nie da się mnie...
Nikt nie chce cię zabić.
Tak. A jak zawsze przegracie, to później się odradzacie. Jeśli gracie w to.
Chyba że cała twoja ekipa umrze w tym samym czasie.
Ekipa. I zobaczcie.
Powrót dwa. Niebieska drużyna. Odliczanie.
Tak. Ja jestem niebieską drużyną. Zaraz wygramy. I wygrałam. Więc
Gwiazda gry to jakiś Selen
Selen. Pozdrawiam, jeśli ogląda.
i plus 8 pucharków.
Tak.
My będziemy na tym kończyć. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapkach w górę i no.
Do zobaczenia!
Pa!